Tak, odejdź stąd. Songo ma rację, został wychowany na Ziemi i jest to jedyna planeta, którą zna. Jest jednym z nas. Wiele razy narażał życie, by ratować Ziemię. Nigdy się do was nie przyłączy. Kiedy pozna całą prawdę, zmieni zdanie. Teraz ja ci opowiem dzieje naszego ludu i naszej planety. Dawno temu uderzył w Vegetę gigantyczny meteor. Nasza planeta została kompletnie zniszczona. To było straszne. Prawie wszyscy mieszkańcy zginęli. Nasi rodzice także. Dziś pozostało nas już tylko czterech. Ja, wojownik, który wyruszył na podbój pewnej planety, ty i jeszcze jeden, który podobnie jak ty, jako dziecko został wysłany z misją. Kilka dni temu odkryliśmy planetę, którą można dobrze sprzedać. Przygotowaliśmy plan podboju, lecz we trzech trudno nam będzie zniszczyć przeciwnika.
No nie poddawaj się, nie poddawaj się.
Dlatego postanowiłem odnaleźć mojego braciszka, by nam pomógł. Twoja technika walki nie jest jeszcze doskonała, lecz jeżeli się